Witam serdecznie, nazywam się Norbert Dziadkowiec, jestem szefem cukierni hotelu Bania w Białce Tatrzańskiej. Prowadzę również szkolenia cukiernicze. Przygotuję dla Państwa deser, monoporcję kokos marakuja. Do tego będą nam potrzebne składniki takie jak pire z marakui, cukier puder oraz żelatyna i woda do nawodnienia. Do przygotowania żelki potrzebne nam są takie składniki jak marakuja, pire, cukier puder oraz żelatyna, które musimy wcześniej sobie nawodnić w zimnej wodzie. W pierwszej kolejności przygotujemy sobie żelkę z marakui, wlewamy sobie pire, do tego cukier puder i doprowadzamy ciecz do wrzenia. Po doprowadzeniu pire do wrzenia dodajemy nawodnioną wcześniej żelatynę i mieszamy do momentu, aż się nam rozpuści. Gotową żelkę przelewamy sobie do formy. Wypełniając ją w 50%. Gotową żelkę odstawiamy do zamrażarki. Jako drugi składnik naszej wkładki będzie to sos czekoladowy. Do jego przygotowania będzie potrzebna nam śmietana 30%, czekolada mleczna oraz wcześniej nawodniona żelatyna. W pierwszej kolejności zagotujemy sobie śmietanę. Po doprowadzeniu cieczy do wrzenia ściągamy sobie z palnika, dodajemy czekoladę mleczną wcześniej przygotowaną oraz nawodnioną żelatynę. Po przygotowaniu naszego sosu czekoladowego uzupełniamy sobie do wcześniej sporządzonej naszej żelki z marakui.
Przygotowaną żelkę odstawiamy do szokówki do całkowitego odstygnięcia. Jako kolejnym składnikiem naszego deseru będzie ciasto sablé. Do przygotowania jego będziemy potrzebować masła, cukru pudru, jajka oraz wcześniej przesianej mąki z kakałem. Gotowe ciasto sablé wykładamy sobie na matę silikonową, wałkując go na grubość 2 mm. Z gotowego ciasta sablé schłodzonego będziemy sobie wycinać potrzebne nam spody do deserów. Nadmiar ciasta usuniemy. Gotowe ciasto przykrywamy z powrotem matą i wrzucamy do pieca na 180 stopni na 12 minut. Jako kolejna część naszego deseru będzie to mus kokosowy, do którego będziemy potrzebować śmietanę, puree z kokosu, białą czekoladę, wcześniej nawodnioną żelatynę oraz wiórki kokosowe. W pierwszej kolejności napowietrzymy sobie śmietanę. A w międzyczasie rozpuścimy sobie białą czekoladę z puree z kokosowym w Thermomixie. Po rozpuszczeniu naszej białej czekolady z puree dodajemy sobie wcześniej nawodnioną żelatynę. I mieszamy do momentu połączenia składników. Gotowy mus przelewamy sobie do jakiejś miseczki, żeby temperatura nie przekraczała nam 25 stopni. Dobra, to damy na chwilę do lodówki. Teraz przejdziemy do łączenia naszego puree kokosowego ze śmietaną. Zrobimy to dwustopniowo, żeby wyrównać tam temperatury. Przelewamy sobie całość do kociołka. Mieszamy do połączenia w jednolitą całość i dodajemy w trakcie wiórki kokosowe. Gotowy mus kokosowy przekładamy sobie do worka cukierniczego.
Obcinamy końcówkę i szprycujemy do 50%. Następnie wkładamy przygotowane wcześniej żelki i uzupełniamy resztą kremu. Nadmiar kremu ściągamy łopatką. Gotowe monoporcje umieszczamy do szokówki do pełnego zmrożenia. Ostatnim elementem naszego deseru będzie polewa lustrzana, do której do przygotowania będziemy potrzebować składniki takie jak wodę, cukier, syrop glukozowy, czekoladę białą, mleczko skondensowane, żelatynę, żel neutralny oraz barwnik maślany. W pierwszej kolejności damy sobie wodę, cukier, syrop glukozowy oraz żel neutralny. Wszystkie te składniki gotujemy, doprowadzając ciecz do 103 stopni. Gotowy płyn przelewamy sobie do miarki i dodajemy resztę składników. Całość sobie zblendujemy do uzyskania jednolitej masy. Gotową polewę odstawiamy do odstygnięcia. Przechodzimy do składania naszego deseru z wcześniej przygotowanych elementów. W pierwszej kolejności zalejemy sobie monoporcję w żelce.
Teraz damy sobie puder z wcześniej wykonanej białej czekolady. Następnie nasz żel z czerwonych owoców. Następnie będziemy dekorować malinkami świeżymi. Jako kolejny dodatek jest biała palona czekolada oraz groszek.